Siemaneczko, witajcie na moim kanale, ja jestem Amanda i dzisiaj przechodzimy już trzecim odcinkiem.
O, mama.
Ja chciałam się z wami przywitać.
Ty, ale zapomniałaś o mnie powiedzieć, że jest
I Lena ze mną jest, jakby co. Chciałam z wami przywitać, przypomnieć o subskrybowaniu tego kanału, żeby być na bieżąco, bo filmy pojawiają się codziennie o godzinie piętnastej.
my.
Zapraszam na mojego Instagrama i na mojego TikToka, a teraz Lena nam z wami się przywita i opowie, o czym dzisiejszy odcinek.
Dobra. Będzie taki odcinek, że ja muszę zmieścić takie rzeczy do tego troszeczkę taki był.
Tak, to jest sklep, który ostatnio był chyba na odcinku pokazany.
Tak.
To jest ogólnie Textil Market.
Boj się.
I jak byliśmy tam trzy dni temu, znaczy nie byliśmy dosłownie tam, tylko po prostu wieczorem szliśmy przez Zwycięstwa i tam było mnóstwo jakichś włosów, peruki w ogóle, no i Lena chce.
Ja to wszystko zmieszczę.
Tak, więc Lena będzie upychać i zobaczymy. Pokażę wam na koniec odcinka, co kupimy.
I ty robisz mi warkoczyk.
Mam nadzieję, że nas nie wygonią z aparatem, bo to jest taki dosyć mały sklepik i trochę się obawiam tam jechać, no ale nic. Zobaczymy, tak? Jedziemy. Dobra, Lena biega po sklepie, ogólnie mamy jedną kreskę baterii, więc jest przypał lekki. Jakby co, to przepraszam was, ale dogram wam wszystko telefonem. Lena będzie mieścić zaraz do koszyka swojego.
Chodźmy na początek.
Na początek. Ale to chodź naokoło, zobaczymy, co tu jest ciekawego. O, patrz na imprezę urodzinową.
Wow, są urodziny.
Fini ma urodziny, znaczy Fini miała, ale imprezę będziemy dopiero robić za kilka dni jej. Kosmetyki?
Tak, ale mi się mega taka podoba. I wiecie, co założyłam, jak szłam?
To możesz z- wziąć, bo to jest małe, zmieści się do koszyka.
Tak, tylko jeszcze nie chcę brać.
Jeszcze nie?
O, ale fajne, a ja się otworzyłam.
Ale moje pędzelki to używa. Idziemy, idziemy. Lena się śpieszy. Co tam jest?
Ma nie być.
Peruki bierzesz jakieś? Tu są peruki. Ej, gity, to one są po piętnaście ziko. Sama sobie kupię perukę chyba. Wybierz coś.
Idę na zdjęcie.
Idziesz i coś tam, pierwsza rzecz już będzie w koszyku. Fajne, i to jest tyle fajnych rzeczy, że ja sama chcę sobie coś kupić. Ale nie wzięłam okularów.
Czy to jest oszukane, że tak moje usta będą wyglądały?
Yy, nie będą tak wyglądać twoje usta, kochanie. Bierzesz coś w końcu? Balsam. Setny balsam do ust. Yy, czy Lena używa balsamów do ust? Zgadujcie. Odpowiedź to nie.
Biorę, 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 biorę.
Bie- bierzesz czy nie bierzesz? Patrz, jaki fajny spandu... A co to jest? Lakier czy co, mamo?
Lakier.
Aha, ja bez okularów to nic nie widzę. Co masz pierwszą rzecz? Balsam? Ja sobie wzięłam spinkę, ale do, do swojego koszyka, tam jest Maticzma.
Pokaż. Pokaż.
Co tam, Lena, obserwujesz? Lena coś tam już ma.
Ja mam na razie takie spineczki.
No i balsam. Lena jak ma koszyk, to ona tak mało bierze. Bez koszyka zawsze to tak pcha wszystko. Naszyjniki?
One się mijają w oczach, za dużo tego koloru.
O, a co tu Lena zobaczyła? Ej, może być ołówek, który szukamy. Szukamy trójkątny ołówek z dziurkami.
O, walne długopisy.
Ja sobie, ja mam też y, wszystko, co zmieszczę w koszyku.
Tym będzie się ciężko pisało, bo jest takie małe.
No, niestety, mysza. No, zabawki są obok, ale ona już była na zabawkach i ona teraz chciała iść.
Nie.
Popatrz, tu masz dział, Lena, idź do przodu. I tu, i tu w prawo, Lena. Popatrz, jaki tu masz dział. No tu. Artystyczny.
Biorę wszystko.
Biorę wszystko. Mieścisz wszystko?
Tak, jeszcze pójdziemy do tamtego drugiego sklepu.
O, diamenty, Lena.
Piesek miał dzisiaj, nie?
Diamenty. Ale fajne.
Ja zdecydowałam się na diamenciki.
Grane. Tak, różowe diamenciki, Lena ma. O, świeczki. <laughs> To chyba dla mnie świeczki.
Co?
Nie, myl się. Uuu.
U, świeczuchy.
Cześć, cześć.
Ale fajny króliczek.
O, e, to e, szukam na...
Siema. Ale budzik. O.
Lena, wstawaj.
No, pięknie.
Ty ty mnie możesz budzić.
<laughs> Tak?
Dobre.
Tak, ciebie to obudzić to jest...
Musielibyśmy tłuc talerze.
<laughs> Myślę, że wodą tylko ją oblać trzeba. Biały? A nie różowy? Do pokoju będzie pasował.
Biała mi się bardziej tak.
Zdecydowałaś się? Lena ogarnia swoje lustereczka. Lena ma już full koszyk, tak? Bo...
Tak, i, bo ja mam takie lustereczko te oto.
No, pierwszy sklep zaliczony, a jeszcze idziemy do jednego, więc widzimy się w kolejnym sklepiku. Zadowolona, Lena?
Ja wyglądam.
No i elegancko. Jak ty zadowolona, to ja zadowolona. Sklep numer drugi.
Ja sobie do sklepu pojadę.
O, ktoś tu jest śpiący chyba. Ej, patrz, tu są jakieś diamenciki, znaczy jakieś naklejki, gwiazdki.
Ja mówię, że tutaj był kiedyś mój ulubiony dział.
To są znowu jakieś peruki? Nie, to piórniki. Koszyk jeszcze pusty.
Takiego się nagrywa.
Nie.
Testujemy, czy to się na pewno załamie.
Nie załamało się. <laughs> To jest trzepaczka do dywanów, kochanie.
Jestem nubek. O, no, nowoczesna łopata. No co, tak nowek powiedział.
No ja tam nie wiem, ja się nie znam. Pistolety?
Jak nie zostawić łapki w górę.
Stawiacie łapki, bo to jest groźny człowiek, jak widzicie.
I subskrypcję.
Kałacha ma albo miecz.
Jak nie dajecie suba.
Psiu, psiu. <laughs> Dobra, wybieraj, bo zaraz sklep tam zamkną, bo on do osiemnastej.
Fajne.
No ale ty już masz obrazki w pokoju.
O, ale ładnie biorę.
Notesik?
Ale patrz, jakie ładne kartki.
No mega. Zmieści się, zmieści się, jak tam pomieścisz, to przed chwilą patrzcie, ile zmieściła. Lena jest na kreatywnym. O nie, bateria klika mi na czerwono.
Ojej. Ja chcę mieć y, taką literkę.
To jest cyfra. Dobrze, będziesz miała taką, jak będziesz miała rodziny. Jeszcze trochę ci zostało. Ej, jak nam się rozładuje kamera, to już po prostu odezwiemy się w domu chyba, bo to jest ostatni sklep i wtedy wam pokażemy, co tu kupiliśmy. Zobaczymy, jak szybko Lena coś wybierze. Tonsy, ale dziewiątka. Patrzcie, jakie fajne. Diamenty. To same dziewiątki zostały. Co, masz tam coś?
To jest na zasłony, Lena.
Nie wiem.
Możesz do swojego pokoju wziąć, to sobie weź dwa takie na zasłony.
To nie będzie do mojej zasłony.
No czemu nie do twojej?
To będzie do ozdoby. To będzie do ozdoby.
Przestań, do zasłon. No co ty chcesz tym ozdobić?
W pokoju! Bo ja już mam pomysł. Mam pomysł, jak to zrobię.
Mhm, pokaż, pokaż to. Wziąłeś taki, no to jest do zasłon.
Nieważne nawet.
Proszę, wkładam do twojego koszyczka.
Ale już mam dwie rzeczy. Tutaj mi szybciej poszło niż w tamtym sklepie.
No szybciej, szybciej, a tu jest mniejszy sklep. My chcieliśmy iść do innego, ale niestety był zamknięty, bo był do siedemnastej tylko.
Są zrobione litery.
No tu są już zrobione, możesz wziąć i pomalujesz sobie farbą.
Wezmę.
No jaką literę weźmiesz? Jaki l? Mhm, nie powie nam jakiej literki pewnie. Lipton chyba mały wybór w tych literach, co? Ogólnie spokojnie nie ma literek żadnych takich związanych z nami, a kosztują dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, więc wow, sama bym sobie wzięła, ale A też nie ma. Co tam bierzesz? Co to jest? Klej brokatowy bierzesz?
Nie.
Nie, nie, ty masz klej brokatowy w domu, nie korzystasz.
Mhm.
Ja tu mówiłam fajny, patrzcie, ręczniczek dla Dzidzi. Lena nie chce, bo stwierdziła, że go trzeba zgiąć, a ona nie chce zginać. Dobra, Lena z tego zrezygnowała. Nie wiem czemu, no ale próbuję wepchać do koszyka. Pomóc ci? Dobra, pomogę ci. O, jednak może, może się skusi, ja tam wypchałam. Dobra, my już wróciliśmy do domu, aparat nam się rozładował, ale Lena tak naprawdę dobrała chyba tylko jedną rzecz, albo dwie poza kamerą. Nie nagrywałam wam telefonem, bo stwierdziłam, że popsuję to jakość filmu, a pokażemy wam teraz wszystko. Tylko, hmm, Lena chyba zasnęła i musimy ją obudzić. Lena, wstawaj, wstawaj, pobudka. <laughs> Więc tak. Usiądź tam, Lena, gdzie ta tablica, bo Lena już sobie w ogóle rozczochrała włosy, Lena tu nie umie chodzić w spiętych. Podzielimy wam e, teraz taki haul na to, co Lena kupiła mieszcząc do koszyka.
Ojej!
Czekaj, a co ja kupiłam jakby oddzielnie? Lena zaczyna. No pokaż.
Lepiej to wygląda w prawdziwym życiu.
W prawdziwym życiu, tam to było, wiecie, <laughs> symulacją.
Tutaj mamy taką kieszonkę.
Pokaż. Tak.
Tutaj mamy ogon, na który można kręcić i nie wiadomo co robi.
Nic nie robi.
Ja tutaj mamy taką kieszonkę, a tak się prezentuje.
Tak, siemano.
Zielone. To kupiłam poza kamerą.
Tak, chyba tak, tak, to jest dla dzidziusiów, albo dla Lenowej lalki, która przyjdzie, tak? Tak, tu są spineczki, ale mega ładne. Pokażesz? Ja tam bliżej kamery? Nie, nie pojedynczo, <laughs> Lena. Tak, tu są takie spineczki, mega słodkie, więc...
Ale nie tylko spinki.
O, jeszcze gumeczka jest, no. Dobra, pokazuj dalej. Powiem wam, że Lena bardzo mało sobie w tym odcinku kupiła, bo na ogół wychodziło mi więcej te odcinki z koszykiem.
Ty, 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 ty
Tak, bo Fini to wszystko by zeżarła.
masz.
Ruda.
Wszystko co ma twarz.
<laughs> Dobra, co tam jeszcze wzięłaś? Ale ten kaktus jest ładny, on mi się akurat podoba.
Ty nie, nie na moim pięknym notesiku.
Tak, to jest notesik.
Ale no, no, ona bogato.
Daj. O, już się rozerwała. Tak, ale tutaj też coś jest chyba. Nie.
Aha, ja myślałam, że coś jest, a to jest kartka taka. A ty co chcesz? No co chcesz?
Ej.
Lena właśnie ogarnęła, że kupiła sobie tak mało rzeczy. Zawsze tak jej pcha, zawsze tak do tego koszyka opór po prostu, że ja się bałam rachunku przy kasie, a dzisiaj faktycznie ja chyba wydałam więcej yy, niż Lena. Ale masz różowe usta nagle. To jest taka, co zmienia ten. Ej, sztos, patrzcie, ona wygląda jak taka bezbarwna, albo jakaś żółta. A patrzcie, jakie Lena ma usta różowe. No patrz, ci w podglądzie ci pokażę.
Jakie cud...
Ale fajna, to jest jakaś magiczna.
Ci pokażę wam inną moje, patrzcie. Mam różowe?
Masz, no, aż czerwone te usta.
Patrzcie, mam takie.
Nadal masz takie. To się nie chce zmyć.
Ty czekaj, ale wcześniej się zmyło. Pokaż mi to w podglądzie.
Lena będzie pójdzie jutro w wymalowanych uściorach do szkoły, bo się nie zmyje. Nie! Dobra, i ostatnia rzecz Leny. To są diamenciki różowe. Też nie wiem, czemu wzięła tylko jedną paczkę, bo one były za trzy złote, słuchajcie. A wtedy takie diamenciki kosztują około chyba ośmiu, dziewięciu, a tu trzy i myślałam, że weźmie, wiecie, wszystkie kolory, bo były srebrne, złote, różowe i chyba niebieskie. No tylko jedną paczkę. Dzisiaj Lena skromnie po prostu.
Mam zmęczona.
Zmęczona. Jeszcze kupiłam Lenie tablicę korkową do pokoju, bo jej obiecałam. No jej by się nie zmieściła ogólnie, ale no, kupiłam. Co kupiłam sobie? Kupiłam sobie spineczkę taką z diamencikami. Kupiłam sobie takie te patyczki.
A ja powiem widzom fajnego.
O, już tam biegnie Bambiś. O co chcesz powiedzieć?
Kocham widzów. Ci, co mnie lubią oczywiście i mnie nie wyzwają.
O. No. Kupiłam sobie takie spineczki, tu mi się mega ta podoba i głównie dlatego je kupiłam. I taką klamrę kupiłam sobie, wszystko kupiłam sobie takie błyszczące. A tu po prostu kupiłam podkładki na stół, naklejki na okna i takie girlandy. Tak to się chyba nazywa. No, więc to było na tyle z naszych zakupów. Lena, nie wiem, ona tłumaczy, że jest zmęczona. Ja obstawiałam, że kupię więcej, bo naprawdę w tym, w tym drugim sklepie naprawdę było mało rzeczy. Takich, wiecie, pod Lenę, ale w tym pierwszym było mnóstwo. Ja żałuję, że nie wzięłam okularów do tego sklepu, bo bym pewnie kupiła więcej sobie. Na pewno pójdę tam sobie tak, wiecie, sama na zakupy i... bo tam, no, Boże, tam było tyle fajnych rzeczy. Ja uwielbiam takie w ogóle do perelki kupować. Zaraz wrócę was z pozdrowieniami, ponieważ w każdym odcinku pozdrawiam pięć osób. A jeżeli ty chciałbyś, bądź chciałabyś zostać pozdrowiony w kolejnym odcinku, wystarczy, że skomentujesz ten film, a być może wybiorę właśnie ciebie. I co? I nic, i zaraz wrócę z tymi pozdrowieniami przecież. Tak więc w dzisiejszym odcinku chciałabym pozdrowić Maję oraz Michalinę, Oliwię, Martę i klasę piątą B oraz Alicję. I oczywiście, jeżeli takie odcinki wam się podobają, to zachęcam do stawienia łapki w górę, o subskrybowaniu, bo dla was to chwila, a mi to pozwala się rozwijać i zapraszam do kanału na Leny, a my widzimy się jutro. Pa!